Rok dwa tysiące dwudziesty szósty przynosi prawdziwą rewolucję w świecie nowoczesnego rolnictwa, a Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem jest doskonałym przykładem tego, jak tradycja łączy się z innowacją. Ten traktor został zaprojektowany z myślą o rolnikach, którzy oczekują maksymalnej wydajności, niezawodności oraz komfortu pracy przez długie godziny w każdych warunkach. Już od pierwszego uruchomienia Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem pokazuje swoją siłę, stabilność i precyzję, które czynią go maszyną gotową na każde wyzwanie współczesnego gospodarstwa. Sercem Ursusa dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem jest nowoczesny, mocny silnik, który zapewnia wysoką efektywność pracy przy jednoczesnym ograniczeniu zużycia paliwa. Dzięki zaawansowanej technologii spalania traktor pracuje płynnie, cicho i stabilnie nawet pod dużym obciążeniem. To idealne rozwiązanie do ciężkich prac polowych, takich jak orka, siew, uprawa gleby czy transport dużych ładunków. Niezależnie od rodzaju terenu Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem zachowuje pełną kontrolę i doskonałą trakcję. Skrzynia biegów w modelu dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem została zaprojektowana tak, aby operator mógł bez wysiłku dostosować prędkość do aktualnych warunków pracy. Płynna zmiana przełożeń sprawia, że jazda jest komfortowa, a praca bardziej efektywna. Układ napędowy gwarantuje doskonałe przenoszenie mocy na koła, co ma ogromne znaczenie podczas pracy na grząskim lub nierównym terenie. Kabina Ursusa dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem to prawdziwa strefa komfortu dla operatora. Przestronne wnętrze, ergonomicznie rozmieszczone elementy sterujące oraz nowoczesny panel informacyjny sprawiają, że każda godzina spędzona w traktorze jest mniej męcząca. Doskonała widoczność we wszystkich kierunkach zwiększa bezpieczeństwo i precyzję pracy, a system amortyzacji redukuje drgania nawet podczas intensywnej eksploatacji. Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem został również wyposażony w nowoczesne systemy wspomagające pracę rolnika. Inteligentna hydraulika umożliwia łatwe podłączanie i obsługę różnego rodzaju maszyn oraz narzędzi rolniczych. Traktor bez problemu współpracuje z nowoczesnym osprzętem, co czyni go niezwykle uniwersalnym rozwiązaniem dla małych, średnich i dużych gospodarstw. Solidna konstrukcja i wysokiej jakości materiały sprawiają, że Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem jest maszyną stworzoną na lata. Każdy element został zaprojektowany z myślą o trwałości i odporności na intensywną pracę w trudnych warunkach. To traktor, który nie tylko spełnia oczekiwania, ale często je przewyższa, oferując niezawodność nawet podczas najbardziej wymagających sezonów rolniczych. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty pokazuje, że Ursus nadal pozostaje symbolem siły i zaufania w rolnictwie, a model dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem idealnie wpisuje się w potrzeby nowoczesnych rolników.
To maszyna, która łączy nowoczesną technologię, komfort oraz legendarną wytrzymałość marki Ursus. Jeśli szukasz traktora, który zapewni Ci wydajność, bezpieczeństwo i pewność pracy każdego dnia, Ursus dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem jest wyborem, który naprawdę robi różnicę. Tego typu nowoczesne maszyny i rolnicze innowacje możesz regularnie oglądać na kanale Auto Trend, gdzie prezentowane są najnowsze traktory, technologie i rozwiązania przyszłości.